Cześć, witam w kolejnym odcinku jakże profesjonalnego kanału strzeleckiego. Pokażę swój ostatni zakup sprzed paru miesięcy. Taki śmieszny, jednostrzałowy K B K S-ik o nazwie Lieferer tysiąc jeden w kalibrze dwadzieścia dwa Long Rifle. Śmieszny karabinek. Śmieszny, ponieważ śmieszna była cena. Jest śmiesznie lekki i kompletnie nie ma o nim informacji. Wpisując Lieferer tysiąc jeden znajdujemy jakieś stare, stare, bardzo stare aukcje. O. Stare aukcje i chyba jeden karabinek w Czechach. Tam parę tysięcy koron czeskich. No, trzeba sobie przeliczyć. No, mniej więcej na połowę to. Tam nie pamiętam już kursu. Ale jest to karabinek niemiecki i prawdopodobnie jest to po niemieckiej strzelnicy. Ja go bardzo mocno musiałem odszczurzyć. Oczywiście on już jest pomalowany fajną farbą, ale no, był w opłakanym stanie. Kupiony tylko dla lufy. No i co? Karabinek po odszczurzeniu. Hmm, mimo że nadal widać na nim skazę, ale to nawet lepiej, że nie wygląda jak produkcja teraźniejsza. Hmm. Po odszczurzeniu no cieszy oko i, i fajnie strzela. Przesiadłem się ogólnie z C Z cztery pięć siedem, takiej już dobrze porobionej, z bipodami, z tłumikami. No piękny sprzęt był, wpakowałem kasy w niego. No ale jednak dystans tam strzelałem nawet do dwustu metrów. sto pięćdziesiąt metrów, no to przepiękne wyniki. A dwieście już nie zawsze pogoda i poza tym luneta może, może strzelec. Skupienia nie były takie fajne, ale były spoko. No ale co, karabinek, o którym mówię, nie miał przyrządów mechanicznych, także no nie mogłem się pobawić w statyce jakiejś na zawodach.
No i postanowiłem go sprzedać i kupić takie coś. Cena była śmieszna. I to bardzo śmieszna. Powiem tyle, że ciężko kupić średniej klasy wiatrówkę w tej cenie, co ja kupiłem ten karabinek. Oczywiście drewno było darte. Był w magazynie jakimś. Na samą myśl jeszcze mi się cały czas gardło zaciska, ponieważ jak to magazyny, kurczę, stęchlizna, taka wilgoć, jak ja go darłem całego, to normalnie gardło się zaciskało i się chciało zeżygać. No ale trochę zszorowałem, ile się dało. Eee, no śmierdział niesamowicie, tak jak mówię, tym magazynem. No ale zrobiłem cało, wszystkie elementy metalowe, wszystkie elementy drewniane. Karabinek działa, świetnie działa, ma fajny spust. I jest śmiesznie, śmiesznie, banalnie skonstruowany, jest tak prosty. Naprawdę, że cep przy nim to zaraz sobie rozbierzemy i zobaczymy, jak on wygląda pod tą osłoną drewnianą. Posłużę się takim profesjonalnym, taktycznym śrubokrętem. Jakoś wyszło mi tak yy, z biegiem czasu, że no jednak cieszy mnie bardziej pyknięcie na te dwadzieścia pięć pięćdziesiąt metrów. Statycznie ładny wynik niż leżeć i strzelać dziura w dziurę z optyką, z bipodem. No jednak większa frajda w subiektywnym odczuciu jest w strzelaniu statycznym. No i proszę bardzo, to jest pusta już osłona, osada znaczy. No i teraz trochę czuję ten zapach, taki zapach, smród. Jak odkręciłem taki postrzelnicowy, to na pewno po strzelnicy, bo to niemiecki karabinek, także on ma przebieg w ilości sztuk niezliczonych. No i tak to <laughs> wygląda. To jest kawałek lufki. Tutaj tylko mocowanie na śrubę. Niespawane jest to na Jakiś nie skłuczy ogon, tylko jak to się nazywa? No jakaś tam wsuwa, tak jak muszki, szczerbiny się wsuwa. W pistoletach na przykład. Jest taka prosta szczerbinka od dwudziestu pięciu do stu metrów, ale sprawdzając, jak strzelam na pięćdziesiąt, to żeby on bił fajnie, idealnie, delikatnie nad punkt, żeby widzieć sobie celowanie przez przyrządy pod punkt, czyli na białe, ponieważ mucha nie ma żadnych tam kropek, nic, jest czarna, także jej na czarnym nie widać. No to żeby na pięćdziesiąt metrów strzały się układały trochę wyżej, trzeba dać siedemdziesiąt pięć, to już sprawdzałem. Mm. Tak wygląda spust. Może wyjmiemy zamek. Karabinek Lieferer tysiąc jeden. Wyrzutnik łusek, który działa także. Wprowadzając nabój, kładziemy go na tym suwadle z półeczką. On wchodzi wtedy do komory. W momencie wystrzału i odciągnięcia zamka do tyłu, łuska jest wyciągana właśnie w taki sposób i pstryka sobie do góry. Śmieszne, banalne, proste. Jest to nie do zajechania. Także taka część, a spust to jest o, tutaj taka chodząca dźwignia. <laughs> Naprawdę to jest prostsze od wiatrówki, ale działa i świetnie działa. Naprawdę po kupnie myślałem sobie, że do utylizacji może jakimś młodszym strzelcom, bo to jest lekki karabinek, żeby się za wiele nie spodziewać, ale naprawdę otworzyłem gębę szeroko, jak wykonałem pierwsze strzały i zobaczyłem, jak to skupia. Oczywiście testowane było na, żeby wykluczyć błąd strzelca na takiej poduszce, takiej podstawce. Kiedyś używałem lata temu do wiatrówki, napchałem tu, żeby lżej było, jakiś kulek od A S G, najlżejszych, najtańszych na rynku chińskich. No i na tym było testowane. Naprawdę fenomenalnie strzela to coś. Tu jest zamek. Też prosta rzecz. Sprężyna.
Tutaj się po prostu zazębia na tym wypustku, który widać. No i naciskając spust, ten wypustek idzie do dołu. No i jest zwalniana cała iglica. Nie zacina mi strzałów. Yy, zbił mi póki co, nie wiem na ile tam, może z tysiąc strzałów już oddałem. Wszystko. Także jest zaryglowany, napięty. Nie, nie jest napięty, ale można napiąć ręcznie. O, właśnie teraz napięliśmy. Tak jest napięty. Naciskamy spust. Padł strzał. Bezpiecznik jest też bardzo prosty. Ten bąbel po prostu trzeba wysunąć na lewo. Karabinek jest bezpieczny. Także, także świetna sprawa. Złożymy sobie to stare, śmieszne ustrojstwo. Dla mnie osobiście on przypomina karabinek jakiś, nie wiem, drugowojenny, może nie Mausera, a może chociaż trochę z daleka, chociaż jest dużo krótszy. I właśnie też wygląd mi bardzo się spodobał, jeśli na taką cenę. Nie chcę tu mówić, ale no wiatrówka, wiatrówka taka dosyć niedroga, chińska. <laughs> Tym bardziej jestem z niego zadowolony. Właśnie, ale ogólnie fajnie, jak coś się kupi niedrogo i to spełnia nasze oczekiwania aż nad. Nie sztuką jest kupić za nie wiadomo jakie pieniądze sprzęt, który będzie dobry, bo wiadomo, no, zapłaciłeś, masz. Kompletnie nie ma tego na rynku. Przebuszowałem internet dosyć niedawno i mówię, jeden gdzieś w Czechach znalazłem, nie wiem czy jeszcze jest na polskim rynku kompletnie nic zużywanych, Stefmary, tam inne ogromne sklepy, Polarms, kompletnie nie ma nic. Lieferer tysiąc jeden.
Póki co strzelałem tylko z Gecko Rifle i z klubówek, bo są najtańsze, z Seleren Belota czeskiego. No i jakby tylko to było z ręki strzelane, bo trenowałem sobie statykę. Fajniej się układa na tarczy to nie dużo lepiej od tego, ale, ale lepiej. I ja z kolei mam tutaj jeszcze stare pudełko puste od Gecko do samopowtarzalnych. To z kolei nie wiem czemu latało najgorzej. No. Spust tutaj jest bardzo prosty, tak jak pokazywałem. Ma taki spod... praktycznie... Nie, jest ściana, już chciałem powiedzieć, że nie ma ściany. Ma taki długi spust, bieg jałowy. O tyle dosłownie, co jakiś pewnie centymetr. No nie wiem, no około kilo mi się wydaje. Tak na oko. No jest dosyć lekki. Naprawdę fajny sprzęcik. Stanąć bokiem, ustawić się tak jak strzelają ludzie profesjonalnie z wiatrówek czy tam innych karabinków. Spokojny oddech, wyczuć, wyczuć ten oddech w odpowiednim momencie, nacisnąć spust powolutku. Wyniki naprawdę zaskakują. Świetny karabinek za żadne pieniądze. Lieferer tysiąc jeden. Dzięki, cześć.